Cześć, nazywam się Adam Perz, reprezentuję agencję for people. for people zajmujemy się marketingiem internetowym dla naszych klientów. Taką branżą, w którą czujemy się, w której czujemy się bardzo mocni, jest branża deweloperska. Obsłużyliśmy ponad dwieście inwestycji w kraju. W tym ogromna zasługa jest Asi Rechnio, która jest moim dzisiejszym gościem. Asia jest naszym dyrektorem operacyjnym, ale tak jak powiedziałem, jest odpowiedzialna również właśnie za ten pion deweloperów. Asiu, chciałbym dzisiaj z Tobą porozmawiać, korzystając z tego Twojego ogromnego doświadczenia, o stronie dewelopera. Co taka strona powinna zawierać? Jakie elementy muszą się na niej pojawić, żeby deweloper miał szansę skutecznie dotrzeć do swoich potencjalnych klientów?
No i jest kilka takich elementów. Myślę, skupię się na trzech. Przede wszystkim mobile first, czyli myślmy najpierw i o tym, jak strona ma wyglądać na telefonie. Jest to bardzo ważne, bo wejścia na stronę
Mhm.
ponad osiemdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt procent wejść jest poprzez smartfony.
Mhm.
Zatem to jest pierwsza układ strony, na który powinniśmy zwrócić uwagę.
Mhm.
Kolejno to jest struktura opisu całej inwestycji.
Mhm.
Zawsze też są pytania właśnie, co lepiej, strona dewelopera czy strona inwestycji. Ja się skupię na samej opisie inwestycji, bo ona jest najważniejsza z punktu widzenia reklam później, na którą docierają klienci, więc ważna jest struktura.
Mhm. Mhm. Okej.
Struktura powinna być logiczna do tego, co klient chce oglądać. Na bazie naszych analiz wieloletnich wiemy, że powinna być to najpierw, gdzie się znajduje, front, na froncie strony powinna być informacja o tym, ulica, nazwa inwestycji, gdzie się znajduje miasto.
Mhm. Mhm.
Te informacje są najważniejsze, bo w pierwszej kolejności po prostu zwraca na to uwagę użytkownik, plus wizualizacja, żeby już miał pewien pogląd, jak, ta, jak to osiedle wygląda.
Mhm. Mhm.
Zaraz za tym powinny iść trzy atuty tego osiedla, czy też inwestycji, na które powinien zwrócić uwagę klient.
Mhm. Mhm.
Kolejno, lokali-, kolejno ma być opis samej inwestycji, ale bardzo krótko, bo użytkowniczki, bo tutaj możemy mówić, że największą grupą oglądającą mieszkania to są kobiety.
Mhm. Mhm. Okej, a ile to jest mniej więcej procent? Bo to pewnie w zależności też od inwestycji, prawda? Ale...
Tak, też od mi-, od miasta bardziej i rynku, ale uśredniając siedemdziesiąt pięć procent wejść to jest ze stron kobiet.
Mhm. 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 Okej.
To one operacyjnie szukają e, lokali, e, nawet jeśli rozmawiają z partnerem, to już przychodzą z gotowymi, wybranymi, żeby rozważyć razem z mężem, partnerem lokale.
Zatem one bardzo krótko zwracają uwagę, co jest, co dotyczy tej inwestycji.
Mhm.
Później kolejno powinny być lokalizacje, bo my, kobiety, mogę też już tak powiedzieć, <laughs> rozważamy plan rodziny, całe, organizujemy plan rodziny, zatem lubimy mieć miejsca w pobliżu.
Mhm. Mhm.
Kobiety lubią mieć w pobliżu, w zasięgu ręki najważniejsze dla nich um, punkty, jak sklepy, przychodnie, przedszkole, żłobek, szkołę.
Mhm.
Nawet jak mamy kilka dzieci, no to wiemy, jak, jak operacyjnie trzeba to rozłożyć, jak każdy ma w innych porach dodatkowe zajęcia.
Tak. Tak.
Więc dla nas to jest ważne, żeby to było, jak to mówią, piętnastominutowe miasto, wszystko w zasięgu piętnastu minut.
Mhm.
I warto to w tej części strony uwypuklić.
Mhm.
Kolejno powinny iść rodzaje mieszkań, wnętrza, czyli pokazać już ten produkt, we wnę-, jakie są rodzaje w tej inwestycji. Jeśli masz ich kilka, to pokaż po prostu na rodzajach.
Mhm.
Skup się na tym, jakie są każdego z nich atuty, żeby pokazać klientowi, że jest różnorodność.
Mhm.
No i później kolejno idą te nawigatory trzy D i tabele. Nieraz zadają mi pytania deweloperzy, czy ta tabela nie jest za nisko.
Mhm.
Ona jest w dobrym miejscu, bo pamiętajmy, że chcemy mieć ja-, dobrej jakości zapytania, czyli tak zwanego wyedukowanego klienta, który y, będzie za-, już przeczyta najważniejsze informacje o tej inwestycji i be-, i wysyłając zapytanie już wie o pewnych aspektach i mo-, i jest wtedy bardziej wyedukowanym.
Mhm.
Dlatego stąd właśnie w tym miejscu powinna być ta informacja.
Mhm.
No i na samym końcu już podsumowujemy nasze dodatkowe mm, obietnice marki.
Mhm.
E, tu mam na myśli, że wspieramy sprzedaż poprzez doradców, że możemy wesprzeć sprzedaż Twojego poprzedniego mieszkania, współpracując na przykład z biurami nieruchomości.
Mhm.
Jakieś dodatkowe obietnice, które składa marka, to już zależy od, y, dewelopera, co chce powiedzieć.
Mhm.
I to jest też miejsce na przykład na informację o bezpiecznym kredycie, tak? Czy spełnia wymogi moja inwestycja tego programu.
Mhm.
E, później kolejno już opinie, wesprzyj, wes-, wsparcie, jakby podpowiedzenie klientom, że inni klienci są zadowoleni z mojej, z moich wcześniejszych realizacji i z czego, e, będzie takim już wisienką na torcie, jak ja to nazywam.
Mhm.
I na samym końcu pewne atuty, czy też, em, informacje o samej marce, czyli najważniejsze takie potwierdzenia jakichś sukcesów, ilości sprzedanych wcześniej inwestycji, lat na rynku, To klient, obserwujemy, chce widzieć na samym końcu.
Mhm.
To już jest takie dla niego potwierdzenie, że jak już tam faktycznie dotrze, jeszcze sobie to zweryfikuje, to już jest dla niego
Takie wzbudzenie zaufania już na samym końcu, sama inwestycja nam, y, pasuje, są mieszkania, które nas interesują i już jak chcemy dowiedzieć się o samej marce, o samym deweloperze, to, to, to tutaj, y, przechodzimy.
tak, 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 tak. No i nas z ważnych trzecim elementem, bo najpierw wspomniałam, że mobile first, czyli strona mobilna, jej struktura, to teraz ważne narzędzia dotyczące formularzy.
Mhm. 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 A formularze, powiedz mi, zanim przejdziemy, czy formularz powinien być tylko, nie wiem, w zakładce kontakt, czy przy każdym mieszkaniu, czy na stronie głównej?
I właśnie
Jak tutaj z Twoich doświadczeń to wynika?
powinna być um, najczęściej w tabelach mieszkań.
Mhm. Mhm.
To jest najczęstsze miejsce, na którym najwięcej czasu spędza ten już zaangażowany użytkownik, użytkowniczka.
Tak.
I ona wtedy już, jeśli ma szybciutko kontakt o poszczególne mieszkanie, wykorzysta ten formularz, podnosi to skuteczność stron.
Mhm. Okej.
Natomiast nie zapominajmy też o różnego rodzaju guzikach czy butonach doprowadzających w różnych sekcjach do formularzy, bo ktoś może już po przeczytaniu nawet lokalizacji i opisu inwestycji po prostu chcieć się skontaktować, żeby doradca mu dobrał do jego potrzeb lokal.
Jasne.
Dodawajmy taką możliwość. Kiedy stosujemy formularz wyłącznie w zakładce kontakt lub na samym dole w stopce, to wtedy skuteczność jest poniżej zero przecinek trzydzieści współczynnika.
Mhm.
Czyli co to oznacza?
Mhm.
Jeśli chcemy wygenerować trzy tysiące wejść, no to mam jeden formularz, tak, wypełniony na trzy tysiące wejść.
Mhm. Tak.
Jeśli mam w obrębie tabeli mieszkań w różnych miejscach dodatkowo, ten współczynnik jest trzy procent.
Mhm. Ojejku, to jest ogromna różnica.
No to wtedy, żeby wygenerować do, dokładnie, więc jest różnica.
Dziesięciokrotnie więcej.
To wpływa na wydatki na marketing.
Tak jest.
O, potrafi tak skuteczna strona oszczędzić siedemdziesiąt pięć procent budżetu na marketing, przyspieszyć sprzedaż, bo wtedy szybciej pozyskujemy zapytania skuteczną stroną.
Mhm. Mhm.
I od niej powinniśmy zacząć. Czasem zdarzają się takie sytuacje, że właśnie deweloperzy rozważają, to może nie z uwagi na cenę, bo strony też potrafią z dobrymi nawigatorami, spacerami trzy D, to jest inwestycja wysoka, ale warta, bo uważam, że mimo to, że nawet jak robimy kalkulację różnych mediaplanów, to i tak mimo to deweloper oszczędza później w przyszłości na budżetach marketingowych.
Mhm. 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 Czyli te pieniądze, które zaoszczędzimy na budowie strony, potem musimy w-, wydać.
I to są setki, nawet dziesiątki tysięcy złotych wydane dalej, w zależności od rynku oczywiście, ale to są naprawdę od dziesięciu, od kilkudziesięciu tysięcy złotych na marketing, nawet do kilkuset.
Tak. Tak. Dokładnie. Mhm. Mhm.
Jasne, więc tutaj warto zadbać, zadbać o tą stronę, warto zadbać o te elementy, o których Asia powiedziała.
Warto rozważyć, tak, tak,
Już na sam koniec, Asia, te pytanie, o którym wspomniałaś. <laughs> Czy strona inwestycji, może trochę odbiegając od głównego tematu naszego dzisiejszego odcinka, ale czy, str- czy strona inwestycji, czy strona dewelopera? Co powinien deweloper mieć? Czy powinniśmy dla każdej inwestycji zakładać osobną stronę, czy w ramach... <laughs>
tak. To jest, bardziej bym skupiła się na takim pytaniu, kiedy zakładać stronę inwestycji, a kiedy dewelopera.
Mhm. Okej.
To zacznę od dewelopera, bo to ważne jest od samego momentu, jeśli masz zgrany zespół wspólników, ułożyła ci się marka, z którą masz cały zarząd i wiesz, że będziecie wiele lat ze sobą współpracować, tworzycie markę, to wtedy od samego początku tworzymy stronę marki.
Tak. Mhm. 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 Mhm.
W jej obrębie inwestycje, które będą się pojawiać. Na początku może się pojawić jedna inwestycja, później może się pojawić dwie, trzy kolejne. Nawet dochodzi do takich sytuacji, kiedy marka już jest tak ugruntowana na rynku, że buduje dwie, trzy inwestycje naraz w jednej lokalizacji lub nawet rozszerza się o kolejne lokalizacje.
Mhm.
Więc w tej sytuacji na pewno warto rozważyć od samego początku zbudowanie już marki.
Mhm.
Ale jeśli właśnie to jest projekt, który wykonasz i wiesz, że rozejdziecie się po tym projekcie, być może, no to stronę inwestycji.
Mhm. Mhm.
Mimo że zakładacie firmę i będzie logo, warto je tam uwypuklić, natomiast skupić się przede wszystkim na, no, na samej inwestycji.
Tak.
I ta strona powinna być wtedy samej inwestycji.
Super. Dzięki wielkie, Asia. My Państwu dziękujemy.
Dziękuję.
Zachęcamy do kontaktu, jeżeli potrzebujecie wsparcia w marketingu swoich inwestycji, to jesteśmy do dyspozycji. Asia wraz z zespołem. No i zapraszamy na kolejny odcinek naszego podcastu. Dzięki jeszcze raz.
<laughs> Dziękuję. Do zobaczenia.